Dzień dobry, cześć i czołem. Witajcie kochani z plaży ballycoton. Zmierzam dzisiaj z zamiarem sfotografowania piaskowca. Takiego małego, fajnego ptaka brodzącego. Jak to wyjdzie, to nie wiem. Generalnie idę tutaj wydmami jeszcze i trawami. Jeżeli nie uda się sfotografować piaskowca lub czegokolwiek tam na plaży, to skupię się tutaj w tych trawach na makolągwę. Może się uda tego małego ptaka fajnego sfotografować. No zobaczymy, jak wyjdzie. Generalnie mam pół godziny jeszcze do wschodu słońca. Także chcę wyjść tutaj, usadowić się jeszcze w jakimś takim półmroku. No i tyle, zobaczymy, jak wyjdzie. A jeżeli nic nie wyjdzie, no to sfocimy cokolwiek się da. Przynajmniej będę próbował w jakiś fajny sposób. Dobra, idę, zapraszam was na odcinek. Zrobimy jakąś fajną przygodę, mam nadzieję. Zapraszam. Generalnie to nie mam pojęcia, czy to jest właśnie piaskowiec, czy jakiś inny ptak brodzący. Z opisu i z tego, co widzę we wizjerze, to raczej tak, że to jest to, ale chcę wam jeszcze teraz pokazać, jak pięknie wstaje słońce. Spójrzcie sami. Kolorek robi się konkretny. <laughs> Więc może dzisiaj będzie udany dzień. Fajnie, że tak szybko się w ogóle udało tutaj teraz właśnie przyjść. I coś tu już mam, coś tu widzę. Jak zostaną ze mną tutaj do wschodu słońca, że będzie można jeszcze w końcu fotografować, to było fajnie. A jakby przyszły jeszcze bliżej troszeczkę, to by było w ogóle już fantastycznie. Więc dobra, czekamy. I tyle. Aha, jeszcze jedna fajna ciekawostka, jeżeli chcecie właśnie fotografować te ptaki, to rozpoznać się można przez to, że one polują z falami jakby. Wbiegają, jak fala odpływa i uciekają, jak fala wpływa na plażę i tak w kółko macieju. Więc to jest taka ciekawostka. I zmieniają kolory na swój czas godów, że tak powiem. Więc normalnie są takie białawe, a robią się złotawe, takie brązowawe, jak jest czas godów, takie bardziej kolorowe. Jedynie co, mam nadzieję teraz, że słońce wyjdzie jakoś fajnie, jakieś światło się zrobi i uda mi się je sfocić. Dobra, czekamy.
Mimo tego, że to prawie 800 mm w obiektywie, są bardzo daleko. Znaczy może nie są daleko, ale są bardzo małe ptaki, więc je wychwycić jest bardzo ciężko. Przeszedłem już, przeczołgałem się może jakieś 30 metrów. Jeszcze są troszeczkę za daleko, więc robię co mogę, byleby ich trochę nie wystraszyć za bardzo. A jak to wyjdzie, to zaraz zobaczymy. O, za mały szansę. Trzymajcie kciuki. A jak je spłoszę sobie teraz, to sam się zdenerwuję <laughs> na siebie. Dobra, próbujemy dalej. Czołgam się po tej plaży jak dżdżownica. Mam nadzieję, że będzie warto. Tak jak mówię, czego się nie robi jakiegoś fajnego ujęcia. Są ode mnie może jakieś z 20, 25 metrów. I są fajnie w wodzie na brzegu. I podchodzą nam trochę bliżej. Może się uda.
Miałem je bardzo blisko tutaj. Coś się spłoszyło, jakiś inny ptak z góry. O, ale fajnie. Jeszcze parę sztuk zostało. Reszta się spłoszyły. I tyle. Jakaś akcja się tu dzisiaj dzieje, fantastycznie. Szkoda, że światła nie ma. Światła brak totalnie. Ale nie poddaję się. Wszędzie dookoła. Ptaszorki. Co mnie mega cieszy. Z miłą chęcią wyciągnę plecak, ale co chwilę się przemieszczam, więc bez sensu to jest. Dobra, obserwuję dalej. Co tutaj mam? Jak widzicie, za mną zaczął się już odpływ, więc ja pobuszuję sobie teraz tutaj w tych wszystkich trawach za innym dzisiejszym ptakiem, ale najpierw napiję się herbatki. Nie chcę gonić w ogóle tych ptaków wszystkich na wodzie, bo jest dosyć skaliście tam i leżenie jest po prostu tam bez sensu. Ale fajny dzień. Generalnie jak na razie super.
Ptaków jest pełno. Mnóstwo różnych gatunków. Nie znam się na brodzących aż tak bardzo, żeby je odmienić wszystkie wam. Nie mam pojęcia, zobaczcie sobie na filmie, to sobie tam ocenicie, co to jest. W każdym bądź razie mam nadzieję, że fotki piaskowca wyjdą. No i tyle. Napiję się herbaty i pobuszujemy tutaj trochę w trawach, bo już jest 7:00 generalnie. Parę godzin się poleżało. Teraz czas pochodzić trochę i poczaić, co tutaj w trawie pisze, że tak powiem. Dobra, czas na herbę. Muszę wam szczerze powiedzieć, że nie ma nic lepszego niż zupka chińska o poranku na śniadanie oraz aplikacja eBirds. Jeżeli nie znacie, to powinniście znać. Generalnie właśnie ubzdurałem sobie po raz kolejny, że chcę sfotografować właśnie makolągwę i tego piaskowca. Znalazłem na tej aplikacji, gdzie w moim najbliższym otoczeniu jest. Mogą występować te ptaki. No i powiem wam, że działa to wyśmienicie. Przyjechałem, piaskowca już sfociłem. Jestem mega zadowolony z tego osiągnięcia, <laughs> że tak powiem. No i teraz czas na makolągwę. Mam nadzieję, że uda mi się gdzieś wypatrzyć. Jakieś ptaki tu latają małe, ale jak mówię, najpierw śniadanie i tyle. Generalnie wracając do tej apki, no to polecam sobie ją ściągnąć, bo naprawdę to ułatwia sprawę i życie. Także na plus ta apka. Sami oczywiście też możecie wpisywać tam dla innych obserwatorów, co tam występuje u was i w jakim miejscu i o jakiej porze roku, bo to też jest ważne. Więc zachęcam was do takiej też właśnie zabawy z tą apką, bo nie musicie fotografować, a możecie tam wpisać, a komuś się to może przydać, tak jak na przykład w tym momencie mnie. Hej, cześć piesku, no cześć, cześć, no cześć. O zejdź, ale zejdź, zejdź, zejdź. Patrzcie, jaki mam piesek. Zobaczcie. Cześć, powiedz hej. Zostaw, zostaw, cześć. Cześć pieseczko, zejdź. <laughs> Przyjaciel jakiś, no cześć, no cześć. Sorry za tą niespodziankę, ale jak widzicie, ludzie mają wywalone, że tak powiem. Plaża jakby nie było, jest dla wszystkich publiczna i tak dalej, więc moim zdaniem psy nie powinny biegać na wolności. Ja rozumiem, że psy się muszą wybiegać generalnie, tym bardziej husky, bo to był piękny husky. Ale tak jak mówię, no starajmy się trzymać psy na smyczy i wiadomo, sprzątajmy po nich odchody. Nie wiem. Miły pan generalnie przeprosił, ale tak nie powinno to mieć miejsca. Generalnie moim zdaniem. No, tacy są ludzie, że ich pupile.
Sam mam psa, sam z nim, że tak powiem, wychodzę i staram się to robić jakoś zawsze na smyczy. Niech się wybiega, jak ma se pobiegać, to niech biega po prostu ze mną. Dobra, wracając do apki, do focenia dzisiaj, no to tak jak mówię, kończę śniadanie. Apkę wam jak najbardziej polecam i tyle. O, a tu mamy już drugiego huskiego. Sobie obserwuję, co ja robię. Dobra, jem i zmykam dalej. Ale strzał, kochani. W śniadanku nie zajęło mi to, nie wiem, może 15 minut rozglądania się i już tu właśnie wypatrzyłem makolągwę. Ale udany dzień. Ale fajnie. Jeszcze spróbuję jakoś ją troszkę podejść. Albo poczekam tutaj w jednym miejscu, żeby mi zmieniła pozycję na jakieś lepsze, na lepszą kompozycję do focenia. Uff, ale wow. No udany mega poranek generalnie, nie mogę narzekać. <laughs> Focę to, co chcę. Fantastycznie. I to dzięki apce generalnie ebird muszę sobie ją ściągnąć, bo naprawdę to, jak widzicie, pomaga w cholerę jasną. Więc super. Dobra, spróbuję się troszkę przemieścić. Poszukać jakiejś innej kompozycji. Mam nadzieję, że mi nie odleci.
Jak widzicie, zaczęło mi tu lać. Nie mogę mieć normalnego, spokojnego dnia czy poranka bez deszczu. Taka jest niestety Irlandia. Więc zawsze muszę się pakować na <laughs> każdą ewentualność, zawsze. Jeżeli chcę mieć jakiekolwiek zdjęcie, no to tak niestety wygląda tutaj w Irlandii. Same znalezienie czegokolwiek do fotografowania jest bardzo ciężkie, a jeszcze się właśnie przygotować na każde te warunki tutaj występujące, no to jest mega challenge, że tak powiem. Ale jak widzicie, nie poddaję się. <clears throat> Sprawia mi to generalnie mega przyjemność, tak czy siak. Chociaż jest to czasami frustrujące, że pogoda się po prostu tutaj nie sprawdza totalnie, nie? To możecie sobie, to sprawdzacie, że pogoda będzie fajna w Finlandii. Nie, lepiej nie, lepiej się spakować normalnie na każdą ewentualność i tyle. Dobra, rozglądam się dalej i po co dalej.
No więc dobra, moja kochana publiczności. Pobuszowałem tu jeszcze w zaroślach. Pofotografowałem to, co widzieliście w materiale. Mam nadzieję, że fotki i cały film Wam się podobał. Jak widzicie, apka się sprawdza generalnie, polecam ją Wam bardzo. To Wam może pomoże, może nie ułatwi też na pewno znalezienie ptaków, których szukacie gdzieś w swoich okolicach, albo będziecie musieli po prostu gdzieś trochę podróżować. Tak czy siak działa wyśmienicie. Udało mi się spocić to, co dzisiaj chciałem, fantastycznie, więc jestem mega zadowolony, mimo tego, że pogoda jak zwykle i jak zawsze nie dopisała Finlandii, więc no jest jak jest generalnie. Dobra, nie przedłużając, kończę ten film. I dzięki Wam wielkie za oglądanie, że byliście ze mną, że poświęciliście swój czas. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie komentarz i łapkę w górę oczywiście. A jeżeli chcecie mnie troszkę wspomóc, to możecie mi kupić kawkę. Link macie w deskrypcji pod filmem, także polecam, warto, bo ułatwi mi to troszeczkę moje podróże. Dobra, dzięki wielkie. Jeszcze raz, do zobaczenia następnym razem na kolejnej wyprawie. Trzymajcie się. Na razie, hej.